Na co ja tutaj patrzę? Co to jest za tłum?
Wczoraj, czyli w sobotę 8 marca, wybraliśmy się na wiec wyborczy Sławomira Mentzena, który odbywał się w Kościanie.
Czyli to, na co patrzymy, to są ludzie, którzy przyszli na wiec Sławomira Mentzena w Kościanie.
Kościan znajduje się na 30 kilometrów na południe od Poznania.
Okej, to nie jest duże miasto. Jak rozumiem, całkiem ładnie się prezentuje ten rynek. No i rozumiem, że tutaj jesteście w jakiejś grupie kilku przyjaciół, tak? Kim są ci ludzie?
Na kontrmanifestację przyszliśmy jako członkowie Stowarzyszenia Młodzi Nowocześni.
Chcieliśmy po prostu przyjść i pokazać, że nie zgadzamy się z tym.
No i postanowiliśmy się sprzeciwić temu, co się dzieje.
A dlaczego chcieliście się sprzeciwić? Dlaczego uważaliście, że to jest ważne, żeby tam być?
Przeszkadza nam w tym wszystkim ta narracja, którą Mentzen tutaj daje, tak naprawdę no, szczuje na innych, na chociażby mniejszości takie jak LGBT, szczuje na Ukraińców, na wszystkich innych cudzoziemców. Mówi tutaj o jakimś wyrzuceniu, że tak to powiem, innych nacji z Polski, bo takie, może nie bezpośrednio zawsze, ale takie tutaj poglądy u niego się pojawiają i nam się to jawnie nie podoba. Nie podoba nam się również ten język debaty publicznej, który tutaj Sławomir Mentzen i cała Konfederacja zresztą próbuje tak naprawdę nam tutaj wszystkim narzucić.
Jesteś tam na tym filmie z tą tęczową flagą.
Gej, lesba. No przecież tęczowe, kurwy jebane!
Powiedz mi, jak się czułaś w momencie, kiedy zostaliście zaatakowani? Jakby jak widziałaś słyszałaś te obelgi. Jak się czułaś po prostu, ty jako dziewczyna 16-letnia w takim tłumie?
No, byłam w szoku trochę, bo słyszałam o takiej agresji ze strony wyborców Konfederacji i tak dalej, ale nigdy tego nie doświadczyłam tak na swoim ciele, na swojej skórze. Też byłam w bardzo wielkim szoku, bo to nie były tylko kilka osób, które nas szarpały, ale to były setki osób, które krzyczały, które nas wyzywały. To nie były tylko jakby te osoby, które fizycznie nas atakowały, tylko też te osoby, które rzucały te obelgi w naszą stronę.
Czy ty fizycznie zostałaś w jakiś sposób poturbowana?
Tak, już na samym końcu dostałam butelką w tył głowy. Ten pan, który wrzucił, został od razu spisany przez policjantów. Też na samym początku, gdy weszliśmy, zostałam bardzo mocno szarpnięta za tą flagę, którą miałam na sobie. Też trochę to odczułam fizycznie, ale później już jakby nic się nie działo, zostałam trochę też odciągnięta od tej całej sytuacji.
Na początku rozmawialiśmy, bo spotkaliśmy na drodze organizatora tutaj tego wiecu wczorajszego Mentzena w Kościanie i on powiedział, bo mieliśmy też ze sobą megafon, powiedział, że mają to zgłoszenie, jakby to wydarzenie tutaj legalnie zgłoszone I bardzo by prosili, żebyśmy nie zagłuszali, więc stwierdziliśmy, że okej, nie będziemy megafonu używali. Natomiast gdy zaczęliśmy wchodzić w tłum ludzi, którzy stali pod sceną, na której docelowo miał wystąpić pan Mentzen, momentami usłyszeliśmy masę obelg, wulgaryzmów, które zostały skierowane w naszą stronę. No wiadomo, jakieś tam teksty typu, że jesteśmy lewactwem, że jesteśmy jakimiś pedałami, lesbami i tak dalej. To były hasła, które leciały tam do nas niczym z karabinu.
Tutaj prym w tym całym zawieszaniu wiedzie taki pan z rudą taką koziobródką, nie? On jest bardzo agresywny. Jakby obok niego też pojawia się taka pani w różowej czapeczce, która krzyczy do was obelgi.
A ty jesteś jakimś też gejem pewnie, nie? Gej, lesba. No przecież tęczowe, kurwy jebane. Nie wierzę.
Inni ludzie także krzyczą, jest jakiś Bolek tak zwany, który z kijem za wami lata. Jakie miałeś wrażenie? Kim są ci ludzie?
Czy ja miałem wrażenie, że to są stadionowi bandyci tak naprawdę, gdyż wielu z tych ludzi miało chociażby poubierane taką odzież różnych klubów piłkarskich, tutaj również Lecha Poznań, ale też innych zagranicznych klubów. I ja miałem wrażenie, że to po prostu ludzie z tych najbardziej zagorzałych trybun na stadionach, którzy mają w zwyczaju, że tak to powiem, w cudzysłowie bawić się w jakieś ustawki po meczach, że ci ludzie przyszli właśnie na wiec Mentzena wczoraj. Ja to w pewnym momencie poczułem się jak na jakiejś ustawce, gdybym był, chociaż nigdy nie byłem, ale jak zaczęły te kije wszystkie latać, które tutaj, no bo nazwijmy to wprost, bandyci, którzy zniszczyli nam nasze transparenty, zaczęli kopać tymi kijami, próbować uderzać w nas, to było naprawdę skandaliczne i no, wyglądało jak jakaś ustawka.
A jak się czułeś ty osobiście?
Ja w momencie, kiedy cały tłum zaczął skandować słowo, zacytuję, wypierdalać, poczułem, że za chwilę może stać się naprawdę coś złego. Czułem, że ktoś może na nas się rzucić i jako jedyny z naszej siódemki, która tam była, miałem rację, bo wszyscy mówili nie, nie, pewnie jakaś agresja będzie, pewnie będą tutaj nas przepychali i tak dalej, ale raczej nam krzywdy nie zrobią. Ja od początku spodziewałem się, że niektórzy mogą się na nas najzwyczajniej w świecie rzucić i po tych słowach, które były do nas skandowane, faktycznie po chwili się to stało. No i miałem dobre przeczucie.
A jak sobie tłumaczysz wybuch tej agresji? Z czego on wynikał, jak sądzisz?
No, myślę, że mógł on wynikać po prostu z takiej niechęci do innych osób, z niechęci do innych poglądów, nawet nie jestem sobie w stanie tego racjonalnie wytłumaczyć, co kierowało osobami, by zaatakować. No, my wszyscy tam byliśmy młodzi tak naprawdę, więc by zaatakować tak młode osoby. Myślę, że racjonalnego wytłumaczenia na to nie ma.
Czułeś się zagrożony?
Tak, czułem się zagrożony, szczególnie w momencie, jak dwóch takich panów o posturze, no nazwijmy to ponadprzeciętnej, ruszyło do koleżanki, która miała ubraną tęczową flagę, koleżanki Amelii. Jeden drugiego poklepał po ramieniu i podeszli, zaczęli ją szarpać tylko i wyłącznie przez to, że na swoich ramionach miała zawiązaną tęczową flagę. Naprawdę skandaliczne zachowanie i to dało takie zezwolenie, taki sygnał reszcie, coś w stylu do ataku. I wtedy w tym momencie wielu innych mężczyzn rzuciło się na nas i zaczęli nam wyrywać z rąk te transparenty i uderzać nas, próbować nas uderzyć tymi kijami.
Okej, powiedz mi, czy ty kogokolwiek z tych ludzi kojarzysz z imienia i nazwiska?
Ja osobiście kojarzę ich jedynie z tego względu, że wypisują groźne, tak, bo tak nazwijmy, komentarze tutaj pod postami kościańskich mediów lokalnych. Natomiast inne osoby tutaj z nas, które były zaangażowane w organizację tej kontrmanifestacji, kojarzą z imion i nazwisk kilka tych osób, które agresywnie zachowywały się w stosunku do nas.
Ciekawe, czy ktoś potrafi rozpoznać na tych zdjęciach tych ludzi, na przykład tego pana z koziobródką rudą, albo tą panią w różowej czapeczce, albo tych panów, którzy tutaj się rzucają w waszym kierunku. No, ciekawe, może zbierzemy jakieś informacje, kto to jest, jacy to są ludzie, dlaczego tak się zachowują, może się uda do nich dotrzeć, jeżeli ktoś ich rozpoznaje, to proszę o informację. Powiedz, czy wy zamierzacie zrobić coś dalej z tym, znaczy zgłosić to do organów ścigania, jakieś podjąć kroki z tym związane?
Tak, ale jeszcze tak dodam, jeszcze zanim tutaj powiem na ten temat, to ten pan z kozią bródką, jak tutaj go nazwaliśmy, wydawało nam się, że był zdecydowanie pod wpływem jakichś środków odurzających, bo jego zachowanie było naprawdę no, takie bardzo nieoczywiste dla trzeźwego człowieka, tak to nazwijmy. Natomiast co do pytania o to, co my z tym dalej zamierzamy zrobić, to jesteśmy w stałym kontakcie z naszymi tutaj lokalnymi parlamentarzystami. W środę jest docelowo planowana konferencja prasowa z udziałem pani poseł Karoliny Pawliczak. Dzisiaj też jeden z kolegów, który został uderzony tym kijem po nogach, miał udać się też na obdukcję, tak aby potwierdzić ewentualnie tutaj jakiś uszczerbek na zdrowiu jego, bo tego niestety nie udało się nagrać, gdyż miało to miejsce w tych kilkudziesięciu, nie wiem, 30-40 sekundach, w którym ten najbardziej brutalny atak na nas tutaj został zorganizowany, więc wszystkich szczegółów z tego momentu nie udało się nagrać. Będziemy myśleli tutaj nad jakimiś krokami prawnymi, bo zdecydowanie takich rzeczy nie można zostawić tak sobie. Zresztą Marian Turski zostawił nas z 11. przekazaniem, aby nie być obojętnym i no myślę, że obojętność tutaj do takiej sytuacji dałaby przyzwolenie na wiele więcej.
Ja widziałem takie, wiesz, sytuacje, nazwałbym je pogromowymi, bo to ma takie wrażenie, prawda? Jest tłum, jest wściekłość, jest kilka osób, które jest wyróżniona z tłumu, to znaczy następuje atak, prawda? Ten atak może się przerodzić w bardzo agresywne zachowanie, nie wiadomo do czego może doprowadzić, gdyby nie policja, prawda? Ja widziałem takie zachowanie podczas Marszu Równości w Białymstoku, tego słynnego, kiedy wiele osób zostało pobitych, prawda, i tak dalej. Widziałem coś takiego w Puławach podczas Marszu Równości, kiedy ludzie, których nazwalibyśmy tak zwanymi normalnymi ludźmi, prawda, wyglądają jak skrajna patologia. Ma się wrażenie, że to są ludzie, którzy, no nie wiem, żyją oglądając pornografię tylko, krzyczą jakieś ohydne rzeczy, rzucają jajkami, prawda, wygrażają przy dzieciach, stoją z dziećmi i krzyczą jakieś ohydne historie, potrafią właśnie iść do rękoczynów. Ci ludzie wyglądają na tak zwaną klasę robotniczą, prawda? Na ludzi, którzy zazwyczaj pracują pewnie ciężko w hurtowniach, w biedronkach i tak dalej. W jakiś sposób, i to jest dla mnie ciekawe, udaje się takim ludziom jak Mentzen dotrzeć do tego tłumu, coś im wmówić i zrobić z nich ten agresywny tłum. Teraz zapytam cię tak bardziej filozoficznie, jak sądzisz, co to są za hasła? Dlaczego ci ludzie reagują na Mentzena, na jego przekaz i dają się wpuścić w tego rodzaju historię?
Masz rację na pewno tutaj. I ja myślę, że tutaj największą przyczyną jest tego to, że tak jak wspomniałeś tutaj o tej, nazwijmy to, klasie robotniczej i tak dalej, że są to osoby, które często dużo pracują i nie mają jakoś mega dużo czasu wolnego. I to też wynika z tego, że taka osoba z reguły wróci do domu, usiądzie i o co, odpali TikToka, odpali Instagrama, przejrzy sobie kilka rolek i co, jest wnerwienie na Tuska, bo coś Tusk źle zrobił, no więc Mentzen to powie.
No, ja myślę, że są to ludzie, którzy noszą w sobie wiele gniewu, wiele niechęci, wiele takich bardzo skrajnie negatywnych emocji do innych ludzi, tak?
Nie jestem w stanie sobie jakby wytłumaczyć ich zachowania, nie jestem w stanie sobie wytłumaczyć tego, co oni tam robili, jak się zachowywali, bo skoro przyszli posłuchać swojego kandydata na wybory, powinni słuchać go, a nie zajmować się atakowaniem innych osób.
No my jak wczoraj byliśmy na tym wiecu, to tam było bardzo dużo osób młodych, gdzieś w okolicy, nie wiem, nawet 12, 15 roku życia, którzy o tej polityce za bardzo nie mieli pojęcia. Oni patrzyli na te nasze chociażby informacyjne te takie tabliczki o tych pieniądzach chociażby z Unii Europejskiej i tacy 11-12-latkowie mniej więcej, bo kolega obok nich akurat stał, oni mówili: patrzcie, bo tutaj jest coś, że miliardy z Unii Europejskiej, haha, lewaki się nie znają, bo tak naprawdę to ta Unia Europejska nam zabiera 20, a oddaje tylko 10, nie? I to jest takie bardzo płytkie i osoby często w młodym bardzo wieku, gdzie tego też TikToka, Instagrama najwięcej używają, to tam tych treści jest najwięcej i one tego w żaden sposób nie weryfikują i dlatego to do nich tak bardzo łatwo trafia.
Mając 16 lat, po takim zamieszaniu, co sądzisz o świecie ludzi dorosłych?
Stwierdzam, że jest on bardzo trudny, że ludzie noszą w sobie te złe emocje i nie potrafią ich wykazać, nie potrafią debatować ze sobą, nie potrafią ze sobą po prostu rozmawiać. I myślę, że to jest takie trudne, bo świat, w który niedługo będę wchodzić, teraz zobaczyłam, jak on wygląda tak naprawdę. No i był to pierwszy raz, kiedy tak się zderzyłam z taką trudną rzeczywistością.
Bardzo ci dziękuję za tą rozmowę. Powiedz mi jeszcze, jakby, czym ty się zajmujesz na co dzień? Kim jesteś?
Na co dzień jestem uczennicą drugiej klasy liceum, uczę się, jestem wolontariuszką w schronisku, udzielam się społecznie, jestem też członkinią Młodych Nowoczesnych w Wielkopolsce, no i angażuję się w kampanię Rafała Trzaskowskiego.
Bardzo ci dziękuję za tą rozmowę i życzę ci siły i wytrwałości w tym wchodzeniu w dorosły świat.
Tak. Dziękuję również.
Pozdrawiam serdecznie. Hej.